Siema, pokażę wam dzisiaj, jak się gra w Counter Strike'a. Jestem tu z moim kolegą i zaprezentujemy wam parę sztuczek. Teraz wam pokażę jak oślepić totalnie gracza z drużyny terrorystów, gdyż on stoi tutaj. Proszę zobaczyć. Rzucamy flesza w róg. Wybiega. Oj, nie udało się. Pokażę wam to jeszcze raz. Zobaczyć. Rzucamy sobie za plecy flasza. Suwamy się i widzimy, i możemy zabić gracza. Ok, to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie i serdecznie pozdrawiam.